Cześć, z tej strony Alex, witam Was na kanale Athletic Development i dzisiejszy tip będzie dotyczył treningu prostowników. To, że prostowniki są niezwykle istotną grupą mięśniową, wie każdy, kto wykonuje przysiady czy chociażby martwe ciągi w swoim treningu. I często spotykam się z pytaniem, jak najlepiej trenować tą grupę mięśniową. Dzisiaj postaram Wam się odpowiedzieć na to pytanie. Najczęstszymi ćwiczeniami wykonywanymi na prostowniki są supermeny oraz wyprosty na ławeczce rzymskiej. Są to ćwiczenia z grupy beznadziejne, bezwartościowe i do tego niebezpieczne. Siły kompresyjne działające na kręgosłup lędźwiowy w trakcie supermana sięgają 500 kg, a w trakcie hyperextension nawet do 600. Po drugie, uczą nasze ciało błędnego wzorca stabilizacyjnego, który w żaden sposób nie przełoży się na główne ruchy bazowe, np. martwy ciąg, gdzie każdy raczej wie, że ciągnięcie z lędźwiowego kręgosłupa nie jest najlepszym pomysłem. Ćwiczeniem, które natomiast świetnie sprawdzi się do wzmocnienia i stabilizacji tyłu, jest Bird Dog. Wykorzystamy tu wzorzec napięcia izometrycznego na korze, w trakcie gdy nasze główne stawy ruchowe będą wykonywały ruch. Upraszczając, to jest właśnie to, o co nam chodzi w innych ćwiczeniach z obciążeniem. Na przykład w martwym chcemy wykonać 100% wyprostu z biodra, w trakcie gdy kręgosłup jest maksymalnie stabilny. Jak poprawnie wykonać to ćwiczenie? Dłonie ustawiamy mniej więcej na szerokość barków, kolana mniej więcej na szerokość bioder. Bierzemy wdech, napinamy mięśnie brzucha i prostujemy przeciwległe kończyny. Pilnujemy neutralnego ustawienia kręgosłupa oraz tego, żeby tors ani miednica nie przechylały się w żadną stronę w trakcie ruchu. Jest to niezwykle istotne. Unikamy również przyprostów w lędźwiowym kręgosłupie. Ćwiczenie w tej wersji można wcielić do rozgrzewki dla osób bardziej zaawansowanych, a dla osób, które dopiero zaczynają swoją przygodę z siłownią, jako oddzielny wzorzec do nauki w części treningowej poświęconej stabilizacji centralnej. I to już tyle w dzisiejszym materiale. W następnym odcinku pokażę Wam, jak wyglądają progresje Bird Doga. A tymczasem nie zapomnijcie obczaić naszych wcześniejszych materiałów, zasubskrybować nasz kanał na YouTubie, a także dać grubego, tłustego lajka pod tym filmem. A my widzimy się już niebawem. Trzymajcie się. Na razie.